Dom przyszłości.
Riffraff chyba coś kombinuje. Ciekawe, dokąd się wybiera.
Dowiedzmy się, zapytajmy.
Słusznie, zapytajmy.
Ej, Riffraffie, nie daj się prosić i powiedz nam, jaki masz plan.
Skoro chcecie wiedzieć, Kleo i ja wybieramy się do parku atrakcji, żeby się zabawić.
O rety, park atrakcji, też bym poszedł.
Wielka szkoda, Mungo, bo ty tam nie pójdziesz. Jak powiedziałem, idziemy tylko ja i Kleo. Was nikt nie zaprosił.
Jej, straszna szkoda. Park atrakcji to moje najbardziej ulubione miejsce.
Nie przejmuj się. My też się tam wybierzemy.
Kleo, szczęśliwa kiciu, przybywa wybranek twego serca.
Ha! Myślałeś, że cię nie zauważę, co?
Cześć, witaj, przyjacielu. Wcale tak nie myślałem, serio. Chciałem cię tylko wypróbować. Pierwszy test masz już za sobą.
Pierwszy test?
Tak, zdałeś go śpiewająco. Teraz będzie drugi test.
Gdzie się podziewałeś, Riffrafku? To nieładnie kazać dziewczynie czekać.
Wybacz, Kleo, słonko. Zatrzymała mnie ta ogromniasta kupa sierści. Czy możemy już iść? W drogę, skarbie.
Najwyższy czas.
Nasz rydwan nadjeżdża, kochanie.
Jej, pojechali bez nas.
Nie martw się, Mungo. My pojedziemy następnym.
Ojejku, a jak dostaniemy się do środka?
Mógłbyś bardziej uważać, Gamoniu. Zrobimy tak jak Riffraff i Kleo.
O! Koty pod sukienką! O!
Ja!
Chcieliście wejść do parku atrakcji za darmo, co?
Genialny plan, nie ma dwóch zdań.
Och, Riffi, ten park jest fantastyczny.
Tak, żabciu, to był dobry pomysł.
Zastanawiam się, dokąd poszli Riffraff i Kleo.
Tak, z Riffraffkiem mogłoby być dużo fajniej.
Patrz, kotku, co to?
O, to ten bardzo słynny dom przyszłości. Byłaś w nim już kiedyś, Kleo? Więc chodź ze mną. Wiem, jak się tam dostać.
O!
Poznaj, proszę, przyszłość.
Chyba poszli tą drogą.
Teraz zapraszam do domu przyszłości. Ujrzą w nim Państwo najwspanialszy obraz przyszłości. Tędy proszę. Widzą Państwo kuchnię przyszłości. Wszystko jest całkowicie zautomatyzowane. Wystarczy tylko wcisnąć guzik. Czary mary i stoliczku nakryj się. Przejdźmy dalej, proszę.
Tu się można najeść, słowo daję, ja tu zostaję.
Ja też.
Tu znajduje się pokój rozrywki. Filmy, muzyka, gry. Wystarczy tylko wcisnąć guzik.
Jest lepiej niż się spodziewałem. Mamy to miejsce wyłącznie dla siebie. Co powiesz na kolacyjkę przy świecach? Zgódź się, moja królewno.
Skoro nalegasz, mój królewiczu. Nieźle, przyznaję, naprawdę nieźle.
Mam nadzieję, że podobała się Państwu wycieczka po domu przyszłości. Zanim się oddalimy, chcę Państwu jeszcze powiedzieć, że dom chroniony jest przez specjalny system bezpieczeństwa. Jego zadaniem jest nieustanne czuwanie, by nie wdarł się tutaj żaden nieproszony gość. To już koniec wycieczki. Dziękuję.
Łapać, łapać, koty, łapać.
Ojej!
Ale super pokój! Można się w nim bawić do woli.
Więc na co jeszcze czekamy?
A, zawsze chciałem mieć coś takiego. Uwaga! Spadamy!
Koty,
Kupa złomu!
Damy im się przegonić?
Nie!
Szybko! Wracamy w tej chwili!
Odpocznijmy i obejrzyjmy program.
A gdzie popcorn?
Nie wiem, Kleo. Trzeba wcisnąć guzik.
Po tych wszystkich ćwiczeniach strasznie zgłodniałem.
Wiesz, wystarczy wcisnąć któryś z tych guzików i zaraz podadzą żarcie. O rany! O nie! Znowu ten robot!
Zaczyna mnie już wkurzać ten wstrętny odkurzacz.
Ej, żabciu, spójrz, jak tu pięknie. Mnóstwo tu elektronicznych gier i zabawek.
Dalej, Rifrafku, bawmy się!
Zobacz, jaka dziwna gra komputerowa. A?
Wypróbujmy ją.
Nie ma go! Tym razem wejdziemy i już tu zostaniemy!
Proszę, Kleo, zagrajmy w tę grę.
Dalej, dalej, to takie ekscytujące.
Mamy kłopoty!
Zmęczyłem się. Przejdźmy do salonu i odpocznijmy.
Tak, masz rację, Rifi. Napijemy się mleka?
W tej chwili. To naprawdę fantastyczne popołudnie, skarbie.
Rzeczywiście, fantastyczne. Całe szczęście, że nie ma tu tych twoich przyjaciół, bo wszystko by popsuli.
O? Nawet w domu przyszłości nie jestem w stanie uciec od swojej przeszłości. O nie!
Wersja polska Masterfilm. Reżyser Ewa Kania. Dialogi Dariusz Dunowski. Dźwięk Aleksandra Stępniewska. Montaż Renata Gontarz. Teksty piosenek Filip Łobodziński. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Kierownik produkcji Agnieszka Wiśniowska. Wystąpili Mieczysław Morański, Jarosław Domin, Piotr Dobrowolski, Jerzy Dominik, Wojciech Machnicki, Marek Frąckowiak, Joanna Wizmur, Robert Tondera i inni.
Figiel, kawał, numer, szpas to żywioł dla każdego z nas. My spełniamy każdą chęć, u nas 2 i 2 to 5. W miasto rusza cały gang, może pośród nich zjawisz się i ty sam.